Cześć, nazywam się Maciej Sasin i jestem konsultantem rozwoju firmy. Witam Ciebie na pokładzie podcastu Jak mądrze rozwijać firmę, który tworzę z myślą o przedsiębiorcach i menedżerach. Misją tego podcastu jest to, aby ustrzec Ciebie przed popełnieniem kosztownych błędów, które mogą zatrzymać rozwój Twojego biznesu. Pracowałem dla ponad trzystu firm, w korporacji, dla korporacji, M S P, ale prowadzę też swoją firmę doradczo-szkoleniową Akademia Rozwoju Kompetencji. Od niemal dwudziestu lat. To pozwoliło mi zdobyć doświadczenie, którego nie zawaham się użyć w tym podcaście. Zapnij pasy i zaczynamy. Maciej Sasin.
Cześć, witaj w kolejnym odcinku podcastu Jak mądrze rozwijać firmę. Dzisiaj temat bardzo mroczny i znowu przewrotny, czyli jak zdemotywować pracowników w kilku krokach. Pierwszy krok. Nie chwal pracowników, niech będzie w niepewności, niech odczuwa dreszczyk emocji, nie będzie do końca przekonany, czy to, co robi, robi dobrze. To jest świetna droga do tego, żeby pracownik poczuł się źle i żeby oczywiście jeszcze bardziej chciał działać, jeszcze był bardziej efektywny. Oczywiście na dłuższą metę coś takiego nie działa, jest nieefektywne, a nawet jeżeli <laughs> jest efektywne, to jest to po prostu frustrujące, nieludzkie podejście do, do zarządzania, a wręcz w niektórych sytuacjach może być to zachowanie odbierane jako zachowanie mobbingowe, więc uwaga. No ale jeszcze kolejna ważna rzecz to jest nie informować pracownika o zasadach, które obowiązują w firmie, w zespole, w procesie wykonywania zadań. Najlepiej go po prostu wrzucić i niech tam się po prostu jakoś tam połapie w tym wszystkim. Będziemy go na bieżąco prostować. No to jest najlepsza droga, najlepsza równia do demotywacji pracownika. Ludzie potrzebują zasad, ludzie potrzebują reguł, w oparciu o które będą wykonywać swoje zadania i obowiązki. Jeżeli tego nie otrzymają, będą czuli się niepewnie, nie będą efektywni, no i cały czas będą czuli się zagubieni. Ale o co chodzi? Ale po co? Dlaczego? Jak? Dlaczego ja tego nie wiem? Powinienem wiedzieć, ale staram się dobrze, ale i tak dalej, i tak dalej. Pomyśl o tym, czy zasady w twojej firmie są jasne, precyzyjne i czy pracownicy dokładnie wiedzą, czego od nich oczekujesz, nie tylko na gruncie merytorycznym, ale także na gruncie tym psychologicznym i proceduralnym, który w firmie też jest ważny. Trzecia zasada, o której tu muszę powiedzieć koniecznie, to jest: jak chcesz zdemotywować pracownika, to rzuć go na taką głęboką wodę, niech się topi, niech, niech się męczy, niech ledwo łapie powietrze, a ewentualnie na koniec rzucisz mu koło ratunkowe z betonu. No niestety, znałem jednego menedżera, który w taki sposób funkcjonował, miał taką rotację jak drzwi obrotowe w firmie, więc naprawdę nie polecam. Można skutecznie zdemotywować nie tylko tego pracownika, ale także tych, którzy to wszystko obserwują, no i będą szukali tylko drogi ewakuacji e, z tym zielonym ludzikiem. Także pamiętajcie, nie rzucajcie ludzi na głęboką wodę, dostosujcie styl zarządzania, dostosujcie instrukcje sposoby delegowania zadań do konkretnych osób, do konkretnych sytuacji, które macie w firmie, które są związane z tymi zadaniami, które pracownicy wykonują. Ale dla równowagi dawaj zadania poniżej kompetencji. Takie, w których pracownik się będzie nudził, nie będzie się rozwijał, będzie musiał jeszcze dodatkowo mieć nad sobą kontrolę i tak naprawdę nie będzie wykonywał tego, co robi najlepiej, nie wykorzysta swojego potencjału. Świetny sposób na zdemotywowanie pracownika. Polecam, jeżeli chcecie kogoś zniechęcić do swojej firmy, to właśnie jest to jeden z takich sposobów. Zdaję sobie z tego sprawę, że czasami pracownicy muszą czy powinni wykonać pewne czynności, zadania, które nie do końca są spisane w ich kompetencje i można powiedzieć, że marnują ten potencjał. Ale jeżeli będzie to pewna reguła, jeżeli będzie tego za dużo w proporcji, no to niestety to jest prosta droga do demotywacji pracownika. No i oczywiście nie pytaj o zdanie pracownika. Ono jest nieistotne. Po co pytać kogoś o zdanie, kto tutaj nie ma nic do powiedzenia, który nie do końca się zna na temacie? Po co? To jest moja firma, to jest mój zespół, ja tu zarządzam i, i tyle. No, to jest świetna droga do, jak już powiedziałem wcześniej, demotywacji pracownika. No bo jeżeli nie liczy się moje zdanie, nie mogę się wypowiedzieć, moje pomysły są nieistotne, nawet jeżeli nie są do końca trafne, no to nie chcę w takim środowisku pracy funkcjonować. Potrzebuję tego, żeby moje zdanie się liczyło. Jeżeli damy to pracownikom, ograniczymy ten negatywny punkt na tej liście. Ale taka lista nie może się obyć bez punktu szóstego, na którym umieściłem tutaj: obiecuj góry pracownikom. Obiecuj im jak najwięcej, że jak tylko osiągną ten cel, ten wynik, to wtedy wynagrodzisz ich, że będą udziałowcami spółki i tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście nie dowoź tego, co obiecałeś, czyli najpierw obiecaj, a później powiedz, że tego nie zrobisz, że jednak zmieniły się sytuacje, warunki, że zaistniały takie konteksty, w których no rzeczywiście no nie możesz nic zrobić i niestety nie zrobisz tego, na co się umawialiście. Świetna droga do tego, żeby pracownik znalazł jak najszybciej drzwi do wyjścia z twojej firmy i już do nich nie wrócił. Umawiasz się na coś, to uważaj, na co się umawiasz i zastanów się, czy nie przeginasz. Zdarza się, że obiecasz zbyt wiele i będziesz musiał się z tego wycofać, ale zrób to w cywilizowany sposób. W taki sposób, żeby ten wartościowy pracownik, zakładam, że taki jest, nie wyfrunął przez otwarte okno swojej firmy. Jak do tego dodasz jeszcze takie mgliste reguły gry, obietnice, takie, że gdzieś tam idziemy, coś robimy, że coś będzie nagrodzone, taką mgławicę zastosujesz, że tak nie do końca będzie precyzyjnie coś ujęte, że które słowa, które będzie można później w różne sposoby interpretować. To jest z góry jakby droga do porażki, tak? Bo jedno ty jakby obiecasz, a drugie pracownik sobie dośpiewa, zrozumie, no i jak się to wszystko zderzy, no to konflikt, problem murowany i Prawdopodobieństwo odejścia pracownika murowane. No albo przynajmniej jego frustracja. Więc uważaj na to. No i generalnie do tego jeszcze można byłoby dorzucić, bo to się tak naprawdę spina ze wszystkim, zmiana reguł gry w trakcie ich obowiązywania. To jest jeden z takich głównych demotywatorów. Na jedno się umówiliśmy, a drugie funkcjonuje. Miało być X, jest Y. Miało być od A do Z, jest od Z do A. I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie dowodzisz tego, na co się umówiliście, do tego jeżeli jeszcze wygłupiasz pracowników i zmieniasz non-stop zadania, reguły gry w trakcie ich obowiązywania, w trakcie prowadzenia gry, to jest naprawdę droga donikąd. Pomyśl o tym. Nie demotywuj ludzi. E, nie oznacza to, że nie masz nic zmieniać. No problem, możesz to zmieniać, ale pamiętaj, żeby robić to z głową. I te wszystkie problemy, o których wam opowiedziałem w tym odcinku, one wynikają z moich doświadczeń, jak obserwowałem ludzi w firmach, ale też kiedy ludzie opowiadają mi na rozmowie kwalifikacyjnej pytanie, a dlaczego ty odchodzisz z firmy? No to właśnie te punkty, o których opowiadałem, to są właśnie te punkty, które pojawiają się najczęściej. Sprawdźcie też badania na temat motywacji pracowników i ich zaangażowania. Te punkty też tam się pojawią. Pomyślcie o tym.
A teraz zapraszam Ciebie do wypróbowania mojej aplikacji Ask Mentor, którą stworzyłem wspólnie z firmą Quiko. Aplikacja rozwojowa Ask Mentor daje dostęp do pełnej wiedzy biznesowej z zakresu budowania firm, zarządzania firmą i pracownikami, sprzedaży i marketingu oraz H R. Zawiera ponad tysiąc dwieście pigułek wiedzy, artykułów, filmów, podcastów, skrótów książek biznesowych, mikroszkoleń w formule grywalizacji oraz tysiące linków do sprawdzonych treści w internecie uporządkowanych w logiczną całość od ogółu do szczegółu. Co ważne, aplikacja umożliwia też bezpośredni kontakt ze mną na czacie oraz innymi użytkownikami aplikacji oraz udział w cyklicznych szkoleniach online. I to wszystko w przystępnym abonamencie. Przestań być samotnym w swoim biznesie. Link w opisie odcinka.